Siema, siema, Torii, dzisiaj jest dla mnie wielki dzień w Brawl Stars. Czekałem na to praktycznie rok i w końcu nadszedł ten moment. W dniu dzisiejszym stanę się właścicielem jednej z najmocniejszych rzeczy w Brawl Stars, jaka w ogóle istnieje. Kupimy coś sobie i no jeszcze nie mówię wam, co to takiego, chociaż pewnie już mniej więcej widzicie to po miniaturce. Ale powiem wam szczerze, że no nie spodziewałem się, że będę mógł to zrobić już dzisiaj, ale udało się. Doładowałem sobie ostatnie gemiki, mam ich aktualnie teraz sto osiemdziesiąt trzy, lecz tych gemów dziś wydawać nie będziemy. Już wam mówię, co takiego robimy, ale zanim do tego przejdziemy, im szybciej wbijemy tutaj dwa tysiące łapeczek w górę, tym szybciej wrzucę wam kolejny odcinek na tym kanale. Więc mordki, kto może teraz szybko zostawia łapę, jeśli lubicie Brawla, naprawdę z góry dziękuję. Ja znajduję się teraz na oficjalnym sklepie Supercella. Klikam sobie w sklep Brawl Stars, no bo oczywiście o to nam chodzi, ale nie będziemy też nic kupować tutaj akurat na tym sklepie. My musimy sobie wejść w zakładkę nagrody I D Rewards i wy się już domyślacie, o co chodzi. Jak widzicie, na moim koncie przekroczono piętnaście tysięcy punktów. W końcu się udało. Co za tym idzie, możemy sobie kupić któregoś z tych skinów. Albo czerwonego króla Franka, albo niebieskiego króla Franka. Już podejmuję decyzję i powiem wam, którego z nich wybieram, ale zanim to tutaj wyświetlam szybko dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym odcinku, wystarczy, żebyś mnie subskrybował. Z góry dziękuję, ziomal. Jak coś, oglądajcie ten odcinek do końca, mam tutaj jeszcze przygotowane kilka innych niespodzianek, ale dobra. Mi się wydaje, że w sumie no generalnie czerwony podoba mi się bardziej, jak tak na niego patrzę, ale wiem o tym, że dużo lepiej kupić niebieskiego, bo on pasuje bardzo ładnie pod ataki, którymi Frank strzela. piętnaście tysięcy punktów, czyli ja na pewno chcę tyle wydać na tego skina. Za to piętnaście kafli mógłbym sobie kupić taką emotkę goblina, do tego wszystkie te inne pozostałe. Mógłbym też zaszaleć tutaj i sobie kupić na przykład hiperkę gwarantowaną, albo legendarne star dropy. Nie no, moja odpowiedź jest jasna. Bardzo chciałem mieć tego skina i w końcu robimy to, widzowie. piętnaście tysięcy punktów poszło! Zrobiłem to, drodzy widzowie. Teraz nie zostało mi nic innego, jak tylko otworzyć Brawl Stars i odebrać swój prezencik. Uwaga, coś tu powinno zaraz wyskoczyć. Jest! Niebieski król Frank. O kurde. Do czego to doszło, widzowie? Niebieski król Frank wjeżdża na moje konto. E, klikam OK, ja sobie będę robił screeny cały czas, bo to jest taka pamiętna chwila. Patrzcie, mamy go! Mamy go normalnie odblokowanego. O człowieku, ale on w ogóle grubo wygląda. To jest najdroższy skin w całym Brawl Stars. Łącznie, żeby go mieć, to trzeba wydać około tysiąc pięćset złotych, czy tam nawet tysiąc osiemset. No ale wiadomo, nieraz się już gemiki pod odcinki doładowywało i robiłem wam dużo konkursów, więc no pokupowałem to. Mamy też do niego cały zestaw, piękną ikonkę gracza, spraye, emotki, naprawdę cudownie. Ja do Franka mam bardzo dużo ładnych skinków, aczkolwiek ten to jest mój ulubiony od dzisiaj. I chyba nie zostało nic innego, jak po prostu przetestować tego skinka, no i też przy okazji za niedługo wbić go na tysiaka. Jak już wam będę robił live'iki, jak się będę czuł lepiej, no to lecimy po tysiąc. A wy zostańcie do końca, bo w tym odcineczku powiem wam jeszcze troszkę więcej na temat skinka Wiedźma Mandy i Pekka Ash, czyli kolejnych skinów, które będą dostępne na tej stronce, tak jak odblokowałem teraz tego skina do Franka. Mam o nich ciekawe informacje, no ale dobra. Myślę, że idealna mapka i gierka pod Franka to będzie taka zadymka, on tutaj się powinien nadać i testujemy naszego niebieskiego króla.
Pierwsza oficjalna gierka królem Frankiem. Moi przeciwnicy jak go widzą, to pewnie w szoku są. Mówią, jo, co to za bananowy dzieciak, se kupił kurde Franka. No co mogę powiedzieć widzowie, troszkę się zbierało na tego Franka, nie? Troszkę odcineczków było <laughs> nagrywanych i w końcu go mamy. Giga się cieszę. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy ktoś z was też ma tego skina, a ja niestety dedłem pierwsze co. A jak go macie, to koniecznie napiszcie, który kolor, tylko problem w tym, że tracimy gola i zaczynamy bardzo słabo to spotkanie, ale nie ma co się jeszcze poddawać, wiecie co? Ja tutaj teraz mam dobrą taktykę. Zaczaję się gdzieś z boku, na przykład na tego El Primosa, wjadę w niego ultem, bo miałem jakiegoś laga, ale ważne, że El Primo porobiony, no brońcie to, Boże święty, ale noob team. Nie wierzę, już dwa zero przegraliśmy. Nie może tak wyglądać pierwsza gierka na Franku. Przecież to są jakieś żarty. No dobra, żeby nie było, zmieniam może szybko tryb na napad. Zagramy sobie szybki napadzik e, tym oto Frankiem i po nim przejdziemy już do innych, ciekawszych jeszcze rzeczy w tym odcinku. Dynamike, Spike i Penny w drużynie przeciwnej. Dosyć dobry team comp, ale myślę, że powinniśmy sobie z nimi poradzić. Mamy taki dosyć agresywny składzik i dobra, lecę od razu z lewej strony, ale tam jest chyba Dynamike najgorzej. Już ze stunem, z gadżetem na nas leci. Na szczęście nie trafił. El Primo go tam podjeżdża, pięknie. I możemy teraz skupić się na sejfie. Oj, tu będzie duży damage zadawany. Patrzcie tego Franka, jak on popyla. Piękne są te ataki. Giga mi się podoba, szczerze. Tylko muszę uważać na Dynamike'a. Oj, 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 podszedłem pod jego atak troszkę. A i nabiłbym se ulta szybko. Poczekajcie, skupmy się, bo zaraz mnie tu rozwalą, jak tak dalej pójdzie. Chodź tu, rozwalony, dobra, ajajaj. Ale wiecie, przewaga i tak jest duża, więc myślę, że to wykorzystamy. Kolejny kill, w ogóle jak się robi killa, to była taka ładna animacja, chyba ją widzieliście. No nic, lecimy, została minuta czterdzieści sześć. Chodź tu, dziadzie, i mnie denerwuj nawet, Dynamike jeden. Znowu mnie chciał porobić dziadyga, nie tym razem, gościu. Ja teraz będę podjeżdżał pod ten safe giga mocno, żeby jak największy damage tutaj mu porozwalać. Dobra, mam ulta. I lecimy jeszcze szybko z ulcikiem, ale siadło, no i easy win, tak to można grać właśnie tym skinem. O to chodzi, dobra, więc oficjalnie zrobiliśmy już testa tego skina, jeszcze gwiazda gry, to mi się podoba. I mamy sushi do otworzenia, skorzystam, skorzystam. No dobra, takiego sushi to ja akurat nie chciałem. Punkty mocy, czy da się trafić gorsze sushi? Nie. Nie da się, widzowie. To jeszcze szybciutko wjeżdżamy na konto deweloperskie, szukamy sobie tego motywu, o proszę bardzo, zadymiarze opowieści, e, zadymiarskie opowieści dokładniej. I mamy tutaj skina Pekka Ash, który był już przedstawiony parę Brawl Talków temu, a dalej jeszcze nie wszedł. Wiemy, że też będzie on dostępny na tej stronce em, do kupienia. Nie wiemy dokładnie za jaką cenę. No drogi jakoś bardzo raczej nie będzie, na pewno nie będzie kosztował piętnaście tysięcy punktów, tyle co ten Frank. Zwróćcie uwagę, on jest niebieskiej rzadkości skinkiem, czyli normalnie kosztowałby siedemdziesiąt dziewięć gemów, więc tych punktów też jakoś dużo nie będzie kosztował. A jest to bardzo ładny skin, zresztą widzicie to, jak go testuję, te jego ataki takie zielone, zostawiają taką zieloną trawę. E, mi się bardzo podoba. Spójrzcie na ulcika, też myślę, że spoko. Wiadomo, aż ma lepsze skiny od niego, mm, aczkolwiek taki do kolekcji skinek P K Ash też się na pewno przyda. Lecz teraz się zastanawiam i wy też mi napiszcie w komentarzu, czy kolejne moje punkty, które będę zbierać, mam zbierać na Pekkę Asha, czy może lepiej na Wiedźmę Mandy. Mi się wydaje, że Wiedźma Mandy jest o wiele lepsza od Pekki Asha, oni będą w takiej samej cenie, bo ona też jest bardzo rzadkiej rzadkości, co nie? A Wiedźma Mandy to jednak jest klasa. Sami widzicie, jak ten skinek mocarnie wygląda. No ziomeczki, musicie przyznać. Zobacz to, człowieku.
Piękne to jest, naprawdę to jest piękne, te ataki y, robią wrażenie, a jeszcze chyba giga spoko był ulcik. Y, obczajmy, czy rzeczywiście to jest prawda. Oj tak, ulcik też jest totalnym kozakiem, ja w ogóle lubię tą postać wiedźmy z innych gierek, Clash of Clans, Clash Royale i tak dalej, y, więc no chętnie bym tego skinka przygarnął i to chyba będzie mój kolejny cel na tej stronce Supercella y, za punkty, na który będę zbierał. No bo w sumie jakby nie patrzeć, ten czerwony Frank jest też spoko, też bym go niby chciał mieć, ale jak mam już niebieskiego, to aż tak mi nie zależy na tym czerwonym, a jednak piętnaście tysięcy punktów to jest bardzo dużo, więc ja najpierw będę sobie zbierał właśnie, no raczej te punkciki na inne skiny, te tańsze. W ogóle co można jeszcze kupić w innych grach? Clash of Clans nie mam połączonego, ale mam Clash Royale połączone, może tu będzie coś fajnego do kupienia za te punkty, bo na tym sklepie nie kupuję się tylko rzeczy z Brawl Stars, ale też z innych gierek. No dobra, nic raczej takiego, co by mi się przydało. No ale jeszcze może na szybko zobaczę Squad Busters. Okej, też chyba nic takiego. No, no raczej nie, więc ewidentnie trzeba to wydać na Brawla. Na Brawlu nam najbardziej zależy, no i tak jak mówię, już powiedziałem wam widzowie, na co będę zbierał. W ogóle mam jeszcze mordeczki w karnecie kilka stardropików do odebrania, więc może otwórzmy je sobie, kurczę, jak wiecie, odebrałem takiego fajnego skina, to może będzie fart i chyba będzie. Mityczny od razu w pierwszym stardropie, takie początki przy otwieraniu to ja lubię. Uwaga, daj coś dobrego, dwieście kredytów, przyda się, patrzcie jak moja słaba już leci. Za niedługo będę miał alienową, jak tak dalej pójdzie. No dobra, co dostaniemy teraz w kolejnym? Myślałem, że znowu jakiś mityczny albo legendarny, ale nie tym razem, panie. To teraz może. Proszę, proszę, proszę. Bardzo rzadki, no, no nie oddaję. Ale swoją drogą już powoli kończę ten karnecik i za niedługo będę mógł sobie otworzyć tutaj legendarnego, gwarantowanego Stardropa. A wy jak dotrwaliście do końca tego odcineczka, napiszcie mi w komentarzu, na co wy zbieracie punkty aktualnie. Będę starał się przypinać serducha. Do zobaczonka, piona.